Witam wszystkich, Krzysiek Remont for You z tej strony. Takie krótkie wideo chciałem nagrać tutaj, e, pokazać wam, w co pan Krzysiek się znowu wpakował, jaką robotę mamy następną. <laughs> e, także co nas tu czeka? E, czeka nas w pierwszym etapie e, instalacja hydrauliczna. E, to jest domek stumetrowy, niecałe tam sto metrów ma powierzchni w parterze. Znacie go z filmu, przynajmniej z zewnątrz znacie ten domek z filmu pod tytułem Przyłącze elektryczne. Jak nie widzieliście, to tam sobie odszukajcie, albo tam jakaś karta wam się od góry wysunie, to możecie sobie zobaczyć. No tak to wygląda. W środku, w środku wygląda w ten sposób, że mamy salon. Mamy salon jakby z taką kuchnią otwartą. Tutaj już pewne kroki poczyniłem, jeżeli chodzi o kanalizację. Zacząłem sobie robić, nie nagrałem wcześniej, bo tak trochę zabiegany byłem, bo to przełomy, koniec jednego miesiąca, początek drugiego, no to tam trzeba i księgową odwiedzić i tak dalej, także trochę schodzi na takie pierdoły. No kanalizacja tak, tam będzie, tam będzie zlew, tutaj jest wyciągnięcie pod zmywarkę, bo tutaj będzie wyspa taka kuchenna, w tej wyspie będzie zmywarka najprawdopodobniej. No to po prostu zrobiłem to w ścianie, tak to wygląda. Ja sobie wycinam bruzdownicą te szlice, dlatego żeby tam po prostu się nie kurzyło, żeby ładnie ten tynk tam jakoś, jakoś wyciąć elegancko. Wiem, że niektórzy flexem wycinają, no ja wolę bruzdownicą, dlatego, bo po prostu się nie kurzy. Bruzdownica spod odkurzacz podpięta, także tak to e, wygląda u mnie. Dobra, e, mamy małą toaletę, tutaj trochę zmian, bo miała być umywalka na tej ścianie, ale będzie jednak na tej, na tej. Tam będzie geberit, zresztą za chwilę wy, e, po publikacji tego filmu będzie następny film z tym geberitem, e, bo zaraz go będę się brał za montaż tego geberitu. E, idąc tutaj dalej jeszcze pokażę może kotłownia wygląda w ten sposób. O, tu jest nasze przyłącze, co wcześniej robiliśmy. Kotłownia wygląda w ten sposób, tam będzie stał już kocioł, komin do kondensatu jest wrzucony, bo robiłem to wcześniej na etapie dachówki. Akurat sobie pod, pod, tutaj pod, podjechałem i w sumie to podszedłem, bo to niedaleko mnie, po sąsiedzku można powiedzieć, także e, wrzuciłem go sobie wcześniej. E, wejście na strych jakieś tam, e, tam będzie główny nasz jakby zawór od wody, filtr. Tam też stanie zmiękczacz do wody, prawdopodobnie wy, wyciągnę też bypass, jakaś tu jeszcze umywalka. E, kocioł przewidziany jest z wbudowanym zasobnikiem, będzie to prawdopodobnie Termet Integra dwa plus, ale jeszcze nie wiem. No tutaj jakieś tam, prawda, po pokoiku. I tutaj zgodnie z projektem będzie rozdzielacz do podłogówki, tu będzie sto procent podłogówki.
E, I łazienka. W łazience e, też akurat tutaj robiłem kanalizację podposadzkową, ale no trochę zmian. <laughs> Miał być prysznic w innym miejscu, wanna w innym, ale no tak to wygląda. Tu będzie wanna wolnostojąca, tam będzie bateria. E, tutaj, e, tutaj prysznic, bateria podtynkowa, e, odpływ z sufitu. To jest nasz najdalszy punkt kanalizacji, czyli tutaj zrobiłem odpowietrzenie na dach. E, grzejnik, podejście pod brodzik naszej kanalizacji, umywalka. No i tutaj wyszedł nasz Geberit. Tylko czekam, nie było w hurtowni, dopiero jest na zamówienie. Geberit Slim, on ma osiem centymetrów szerokości. No nagram też filmik, jak, jak to montuję, bo powiem szczerze, że pierwszy raz mi się coś takiego trafiło. Ale no, yy, no będzie trzeba jakoś temu zaradzić, no. Prawda, tu jest kanalizacja wyciągnięta pod umywalkę, ale no też nie stoi nic na przeszkodzie, żeby tutaj podpiąć yy, Geberit, bo wszystko pod posadzką idzie sto sześćdziesiąt i sto dziesiąt. E, także e, no tak to, tak to wygląda. E, tutaj zapytacie pewnie, co z tą dziurą. E, tutaj jest zaplanowana przedścianka po prostu na M-systemie, żeby tam jakoś się odsunąć, ja wiem, no z pięć centymetrów, wygłuszyć to wełną. Tu jest sypialnia, taka no main bedroom, czyli taka główna jakby sypialnia. E, dobudowana tutaj będzie garderoba ze ściany G K. E, no i tak to wygląda. Taka nas tutaj czeka robota. Na zewnątrz chłopaki robią docieplenie, ja sobie działam tutaj w środku. Pokażę też, jak montuję ten Geberit. Yy, bateria już boksa będzie akurat Kludi. Yy, bateria, bateria, baterię, znaczy tego boksa kupiłem, ale baterie wszystkie podtynkowe będą yy, po prostu zamawiane, dlatego no trzeba będzie trochę poczekać. Yy, no, a to jest, to jest moja bruzdownica. Jakiś tam McAllister z Castoramy, powiem szczerze, czterysta złotych, a idzie jak dzik w sosnę. Powiem szczerze, no nie, nie ma potrzeby kupowania czegoś lepszego, droższego, bo naprawdę, słuchajcie, dacie, daje radę. Jeżeli szukacie, to taka <laughs> reklama, prawda, z mojej strony, nieodpłatna oczywiście, bo nikt mi za to nie płaci, także możecie śmiało kupować. No i jakiś tam yy, pokoik następny. Dobra, yy, to tyle, tyle na dzisiaj. Znaczy, no zaraz opublikuje się pewnie ten drugi film na temat Geberitu. Yy, trochę jest ciasno. Yy, pokażę wam, jak zamontować Geberit na takiej, że tak powiem, surowej posadzce. Yy, no bo jest taka możliwość, no to yy, działamy od razu, będziemy montować Geberit. Jest trochę ciasno, mam nadzieję, że dam radę coś nagrać, ale yy, może się uda. Dobra, kończę. Zapraszam na kolejną część filmu. Na razie, cześć.